Witajcie, dzisiaj wam pokażę kilka po prostu jakichś rzeczy moich kotów. Na przykład miseczki, zabawki. No, a więc zaczynajmy. Oczywiście, jeżeli jesteś pierwszy na tym kanale, nie zapomnij o subskrypcji i polubieniu moich filmów. I oczywiście, jeżeli nie wiesz, to to jest gwiazdka. A to jest oczywiście Ernie. To jest kot brytyjski, a Gwiazdka to jest ten Domestic czy coś w tym stylu, short hair. No, a więc zaczynajmy, nie będę już przedłużać. No, a Erniuniu sobie patrzy na widoczki, bo mamy zimę. No. Przy światełkach oczywiście. Na okienku, bo grzeje tutaj kaloryferek jej. No i ma cieplutko. Dobra, już bez dłuższego przedłużenia zaczynamy. Dobra, pierwszą rzeczą to jest mata. Po prostu dlatego, że tutaj na dywanie tak w rogu sika gwiazdka. I po prostu no chciałam, żeby no nie sikała i już przyzwyczajam ją, żeby po prostu nie sikała na dywan. I no dopiero no teraz już jakoś od tygodnia nie sika, bo zawsze dostawała w dupkę. No i to jest mata właśnie. Kolejna rzecz to jest miseczka gwiazdki. Wiem, że trochę uświniona i muszę ją umyć, ale no tak się ona prezentuje. No. Taka malutka, bo jakby dla gwiazdki to jest jeszcze mały kiciuś. I no, taka malutka miseczka i no. Będę jeszcze kupować więcej tych miseczek im, bo no, chyba raczej będzie lepiej. No i przyszła gwiazdka. Już nie. Tutaj też podkładkę na miseczkę gwiazdki, bo ona może czasami też brudzić, bo jak na przykład dajemy, znaczy Ernie to już ma jakby, ona ma tam drapaki, tam jest takie mięciutkie, ale gwiazdka też może pobrudzić i no, ale Ernie to bardziej, bo Ernie może surowe, a gwiazdka nie. No. Kolejną rzeczą jest taki oto drapak. <laughs> Tylko gwiazdka go drapie, bo ona to najbardziej drapie rzeczy, ale no Ernie to się jeszcze chyba tylko raz zdarzyło, że po prostu drapała, ale gwiazdka lubi ten drapek, więc jest, no. Dobra, przechodzimy teraz do miseczki Ernie. Wiem, one mają bardzo... Sorki, to laptop. One mają bardzo brudne miseczki, ale spokojnie umyję. No, tak wygląda oczywiście z Pepco. Tamta gwiazdki była z Leclerca.
No, Ernie ma taką różową, troszkę ładniejszą. Dobra, teraz zabawki. Przechodzimy właśnie do zabawek. Pierwszą zabawką, jaką tutaj mam w pudełku, bo mam tutaj jakby takie pudełko, to pierwszą rzeczą jest taki oto patyczek. Tak, i Gwiazdka bardzo lubi się tym bawić, ale akurat teraz jej tutaj nie ma. No, tak wygląda ten patyczek. Ja sama go robiłam. Okej, kolejną rzeczą jest taka oto zabaweczka. No, jest ona naprawdę fajna, bo ona lubi jakby takie piórka. No. Kolejna rzecz to taka oto zabawka. Ta zabawka ma naprawdę dużo wspomnień, a to dlatego, że kiedyś mi się Ernie zagubiła i ona po prostu była u weterynarza i jakby no mieszkała u weterynarza, jak się zgubiła wtedy. I wtedy znalazłam to ogłoszenie z Ernie i dlatego ją teraz mamy. I ten weterynarz, no jakby tam ten, i zrobili dla niej zabaweczki. Zabawkę jakby jedną taką ze skarpetki. No i przyszła gwiazdka, bo lubi się bawić oczywiście. Masz. Kolejną rzeczą to są takie szaleczki dla kotków. Nie będę ich zakładać, bo po prostu Ernie nie chodziła w lato. Oczywiście nie wiem, gdzie jest po prostu końcówka do tego i w ogóle nie chodziłam ze sznurkiem, nie ma takiej opcji, bo by się jeszcze zgubiły. Ale po prostu tak chciałam zobaczyć, jak gwiazdka by na to zareagowała i tylko w domu tak z nią chodziłam. I no, w ogóle nie czuła ich, więc to jest właśnie plus, ale i tak są na nią jeszcze za duże. A Ernie nie lubi chodzić, więc może w lato się uda z nią pochodzić. I tak. Mam jeszcze bardzo dużo po prostu zabawek dla nich, ale po prostu gwiazdka tak się nimi bawi, że po prostu są wszędzie. Ale jeszcze widzę jedną zabawkę po domu rozrzuconą. To jest taki kotek. Mamy jeszcze takiego szarego, no. I jeszcze, no jest trochę pobrudzony, bo jak widzicie, mała gwiazdka się tym bawi, ale no, było to na klucze, ale niestety oba się oderwały. Kolejną rzeczą jest taki oto transporterek. O, taki różowy. Tutaj ma przegródkę. No jakieś smaczki czy coś. O. No i tak ten oto transporterek się prezentuje. Kolejną rzeczą jest taki oto transporterek. Znaczy, o Jezu, transporterek. Taki oto drapaczek. Tutaj ma kuleczki, gdzie się gwiazdka naprawdę lubi takimi rzeczami bawić. O, do Ani coś tam one. Tutaj ma plamkę, dlatego że jak dawałam gwiazdce jedzenie z saszetki, to wtedy się wylało. Wylało się po prostu to mięsko i no, nie chciało mi się tego sprzątać. I tutaj mamy piórka takie.
No i Gwiazdunia tutaj już przyszła do nas i się bawi. No. Kolejną rzeczą jest takie coś na sprzątanie kupek kota. No. <laughs> Mam o wiele, wiele więcej rzeczy, tylko że po prostu nie chcę tego teraz pokazywać, bo no jakby no jest za mało miejsca. Wszędzie tutaj są te gadżety, wszystko, bo jeszcze mam szkołę i jeszcze mam tutaj książki jakby no. No i chyba teraz kończymy, chociaż jeszcze nie wiem. Jeszcze wam pokażę kilka skrytek kotów. Pierwszą skrytką, co możecie widzieć często na zdjęciach na Instagramie z Ernie, to właśnie jest parapecik, bo Ernie bardzo długo przesiaduje na parapecie właśnie i no, to jest właśnie pierwsze. Kolejną rzeczą mam tutaj poduszki, nie pytajcie. I tutaj kolejną rzeczą to jest po prostu takie kącik taki do spania. Tutaj mam kotki porozwieszane już na walentynki i no tutaj jakby mamy takie łóżeczko dla nich. Kolejnym spaniem to jest właśnie moje łóżeczko. Jak widzicie tutaj moją rękę, to jest po prostu moje łóżeczko i one tutaj bardzo często śpią. A tutaj też śpią obie nawet, znaczy obie, ale oddzielnie. Tutaj czasami śpią, tu jest drapaczek taki i mają tutaj coś, swój kocyczek, no. I też śpią na drugim parapecie. Zazwyczaj to tutaj. Gwiazdunia też lubi, nie pytajcie tutaj co gra, ale tutaj też Gwiazdunia lubi po prostu na dekoderze, bo jest dość cieplutki i no po prostu śpi czasami na dekoderze albo tutaj na półce. Jak im się uda wejść, to śpią tutaj, znaczy w szafie. Jak ktoś wyjdzie z domu, no to czasami tutaj Ernie śpi na dywanie, na drugim, nie w moim pokoju. I czasami również na moim biurku i na laptopie też. I jak widzicie, tutaj Gwiazdunia śpi, bo no po prostu tutaj śpi. I ma też obróżkę z rzeczy. To ma też tutaj obróżkę gwiazdka. Widzicie, ma obróżkę. No. Zapomniałam wam jeszcze pokazać, bo zrobiłam wczoraj takie oto smaczki dla kotów z kawałków schabu i one tak oto wyglądają. Oczywiście tylko trzy już zostały, bo Gwiazdka oczywiście wszystkie zeżarła, jak były na kaloryferku. A więc to chyba na tyle, no. No i dziewczyny się żegnają, Gwiazdka sobie zmieniła terytorium. No i też wypatruje przez okienko.